Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy A51 kontra Oppo Reno 3. W Oppo Reno 3 procesor MediaTeka Helio P90, 8 GB, w przypadku A51 Exynos 9611 GB pamięci 4. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają i jak odpalają aplikacje, jak to później wygląda, jeżeli chodzi o gry, RAM i tak dalej, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro, Oppo, AliExpress. No pominąć się nie da, <laughs> w sumie był pewnie Oppo. Ceneo, też Oppo, Galerię, Oppo, HBO Go. Co tu wygra? Samsung, Ipla, Oppo, jak dojadę, Oppo, mapy, też Oppo, Player.pl, wygrywa Oppo, OLX, też Oppo, Pyszne.pl, widać było, Glovo, Oppo, sklepy, Oppo, Spotify, Oppo, TapTalk, też Oppo, TripAdvisor. No widać, że tutaj MediaTek lepszy od Exynosa ewidentnie, ale przejdźmy sobie ten test do końca. Nadal znowu Oppo, Twitter też dla Oppo, Uber dla Oppo, Wykop, tym razem Samsung i YouTube Oppo. No, ewidentnie lepsze Oppo, cóż powiemy. Sprawdźmy RAM 8 GB 4, no to może być ciekawe, ale no widać, że Allegro ubite w obu, AliExpress w Samsungu jest, Ceneo ubite w obu, Galerię ubite w obu, HBO Go poza ramem w obu, Ipla to samo, jak dojadę, to samo, mapy tylko w Oppo, Player.pl poubijany, OLX to samo, Pyszne.pl poza ramem, Glovo Glovo poza ramem. Sklepy. Jak widać tylko w Oppo. Tutaj w Samsungu Spotify w Oppo brak, tu ubite w obu. TripAdvisor tylko w Samsungu, Twittery tylko w Samsungu, Uber widać, wykop tylko w Samsungu i YouTube tylko w Samsungu. No ciekawie, 8 GB, 4 GB, nie widać kompletnie, że ten telefon ma 8 GB RAMu. Może trochę lepiej, bo Samsung uwalał wszystko prawie, że no ale słabo. Ale to już potwierdziło to wiele testów. A Asphalt 9 u mnie. Sprawdzamy teraz gry, czyli Asphalt 9 i o tu myślę, że przewaga będzie jeszcze większa po jednej stronie, ale zaraz to się okaże. No i po prawej stronie się w ogóle wywaliło. No to trudno, na razie tej przewagi nie ma. Asphalt 8. Wygrywa Oppo. Na 51 czekamy. No i dość długo. Jak to będzie tak cały czas wyglądać, to długi film będzie. Dobra, w końcu. Z bólem, ale się urodziło. Temple Run 2. Jakaś konfiguracja dociągana jeszcze w ogóle, no ale to i tak nie pomoże, bo ja tu mogę zacząć grać pewnie. Animacja przejdzie cała. No to dopiero ona musi się wystartować, no więc dobra, bez komentarza. Bardzo wolny smartfon. Co my byliśmy teraz? Mamy Subway Surfers. Cena robi swoje, choć u Samsunga w cenie wolnego smartfona, u Chińczyków macie <laughs> szybkiego smartfona, ale co ja będę więcej mówił. Dobra, Samsungi są wycenione już prawie jak Apple. W niektórych tematach są zdecydowanie za drogie, a nie dają tego, co byśmy chcieli. Dead Trigger 2. Kurczę, taki choćby nawet iPhone SE to w ogóle bije to wszystko na łeb, na szyję. Nowy oczywiście mówię. Tu widzieliście, że znowu Oppo wygrało. Asphalt Extreme. Też ten telefon ma jeden fajny bajer. Fajny takie kółeczko. To mi się podoba wokół aparatu, takie srebrne. Jedna rzecz, która mi jest w nim spoko. <laughs> Unkilled.
Kto tu wygra? Czekamy. Pewnie Oppo. No oczywiście, że tak, inaczej tu raczej w tym teście nie będzie. Ciach, ciach. I zróbmy sobie PUBG Mobile. No ale cóż, widać, bardziej byśmy stawiali na tego. Jest wybór w abonamentach między jednym a drugim, to bierzcie tego z prawej. Mimo że RAM trochę w nim kuleje, ale może kiedyś aktualizacjami to naprawią. No, ale procesorów to się nie da wymienić. Szkoda, może kiedyś w końcu powstaną jakieś modułowe smartfony, to by było fajnie. Dobierasz procka, dobierasz ekran, RAM, pamięć dyskową, pyk i ogień. A nie jesteś skazany teraz na to, co ci wymyśli producent. Dobra, tak było. Jeszcze zobaczymy z ramem, co tu będzie. No, tu się wiadomo, co zrobiło. Więc tutaj też tego nie ma. Tu jest na razie w ramie Asphalt 8 w Oppo Samsung już zaczyna kuleć. Tu w Oppo jest w miarę. Tu tak jak widać. Tu w ramie, tu też nawet. W Samsungu. Asphalt Extreme. Jak widać Unkilled. Jak widać i jest jeszcze PUBG Mobile. Tu w ramie, tu poza. No dobra, no co więcej mówić, ja bym brał Oppo w tym momencie, gdybym patrzył na te dwa smartfony, nieważne co jeszcze byśmy rozważali, ale wybrałbym szybszy. Playlistę odnośnie jednego i drugiego smartfona macie na dole, dzwonki, subskrypcje, komentarze. To się przydaje, na dole jeszcze społeczności, Patronite. No i cóż, tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. Samsung Galaxy A51 kontra Oppo Reno 3. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!